Skra. O tak, gangsta Natalka. Uuu. Uuu. Generale Darku, Darku, zrób z mojej dziurki biały Saigon. Chcę, żebyś był we mnie. Zrób to, o. Marzę o twej smacznej spermie. I to nie brednie. Ja wezmę do ust swoich ust. Połknę cały twój spust. Darek, Darek, Darek. O tak, mój tatusiu, dowódco pieczarek i koparek. Darek, Darek. Zjedz mnie jak pięć jabłek. Zrób ze mnie swoją dziweczkę. Wkładaj w moją ciasną cipeczkę. Chcę mieć tylko z tobą dzieci. Natalka na twoim siurze siedzi. O tak, stoi ci. Zapłodnij mnie, błagam, błagam. Bez ciebie cały czas płakam, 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 płakam. Darek, Darek, Darek. O tak, mój tatusiu, dowódco pieczarek i koparek. Darek, Darek. Zjedz mnie jak pięć jabłek. Zrób mnie jak chcesz, jak tylko chcesz. Czekam, aż moją pusię zjesz. Jesz, jest smaczna. Chcę ci dać pełno mojego śluzu. Też jest smaczny. I nie mam na szafkach ani grama kurzu. Kurzu. Kocham cię i kocham twoją knagę. Tak mi dobrze, tak mi rób. Ty robisz siurem białą magię. Magię. O, tak, tak. Proszę, zrób mnie ostro. Yes, daddy. Yes, Chcę poczuć w sobie twoje monstrum, monstrum, monstrum.